Au! Co jest? Ha, ha, mam cię! Ty, ty postrzeliłeś mnie! Tak, koleś, to tylko prank, bez obaw, tam jest kamera. <laughs> Co? Nie! Postrzeliłeś mnie, ja krwawię! Hej, gościu, spokojnie, to powinno być śmieszne. Mam dziurę w płucach, kutasie! <laughs> Ale to idzie na YouTube'a. YouTube'a? Chwila, poważnie? Ha, tak, koleś, mam ze dwa miliony subskrypcji. O, więc w porządku, ziomek. <laughs> O, tak? Wszystko gra, ziomek? Nie, debilu, dzwoń po karetkę.
Ready, aim, fire.